Siema, tutaj PacioXD, jest ze mną blajar. Tym razem przechodzimy mapkę Prince of Minecraft, więc zaczynamy.
Cześć. Będziemy obydwoje kręcić.
Welcome.
Tak.
Witaj. Graj na peaceful.
Play peaceful and set your render distance to short. Zmienić na shorta.
Dobra, ja będę grał na far. Weź trochę. Ja sobie wezmę z 5 staków torczów. I idę.
To nie to ty będziesz stawiał. No dobra, no to zaczynamy zabawę. Hopa, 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 hopa. Ups, spadłem. <laughs>
A ja weszłem. O kurde.
No kurde!
Zapomniałem przytrzymać shifta.
Wiecie też. Kurczę. A mam! Jestem! Siedzę. Żem tak powiem.
No kurde. I tam dalej na drabinkę.
O, dobra, ja już idę.
Aj!
No. O, już, dobra, jestem. Teraz będzie taki... To może trochę na ciebie poczekam.
Nie, dobra, możesz iść.
O. Będziemy kręcić, my w dwójkę będziemy kręcić i Patryk i ja będziemy kręcić i będziemy wrzucać na kanał ze swoich perspektyw, o, że tak powiem.
No.
Kurczę, nie lubię tego. No kurczę, co? O co, come on.
No. Mogę pierwszy?
Czekaj, no dobra. Zgadzam się. Jak ty to robisz? Ja chyba się obijam o tą drabinkę.
No, a to wyżej chyba się odbijasz.
No i jak to?
Mam na ciebie zaczekać?
O, dobra, ja jestem. Jak? Kurde,
<laughs> Masz troszkę podejść i skoczyć.
Ach.
Ej, a ty masz teksturki?
Nie.
A ja mam, ha ha ha. <laughs>
No kurde. Patryk, to może być długie. O, jestem, siedzę.
A teraz następne, dobra. O!
To już pójdzie z gładko. No pierwszy dla mnie jest najtrudniejszy zawsze.
Okej, idziemy.
Ja zawsze to umównie to omijamy, bo kurczę, tu się okaże.
Uważaj na dziurę.
Właśnie o tym mówię. Hopa, hopa. To banalne.
Ojej, oj. Na drabinkach tam. Shifta nie przytrzymałem.
No ja idę dalej.
No i co teraz? Aha, to są drabinki.
No. Ja już to raz przechodziłem, więc już trochę wiem.
O kurde!
Tam jest drabinka.
Widzę, widzę.
A po co ja brałem te torcze? A, w pomieszczeniach.
Aha, no.
Ale nie, ja będę robił dzień. A to? Co to ma być? Oj. A, to jest obraz. Bo mnie to na teksturkach tak to dziwnie wygląda.
No ja nie mam tych teksturków. To ja nie widzę. Aha, to jest to.
<laughs>
Haha, udało mi się za pierwszym razem.
Ej! O!
Schylę się.
Udało się. No kurde, nie podskoczyłem. Nie podskoczył mi. Ludzik kwadratowy.
Kurde!
A!
Patryk!
Spoko.
No skacz, skacz!
Ty skacz.
No, dobra, teraz.
<laughs> No dobra. Czekaj, ja tam na górę. <laughs>
O, spadłem w ogóle. A może stąd mi się uda? Tak, też stąd mi się udało.
Jest.
No, znowu.
Ja! Jest, udało się. Ha.
Ja pitole.
Dobra, teraz sobie popatrzę, jak ty skaczesz.
O kurdzie! Jestem. No! Niby takie łatwe. No kurczę, co jest teraz?
<laughs> O, chmura idzie do mnie. A nie.
Kurczę, no nie, no coś jest, bo ja nie mogę podskoczyć.
Ha, ha, ha.
Kurde.
Shifta tam możesz przytrzymać przecież.
Choć ja wiem. Ja pitole.
No zobaczę sobie, jaki jest następny pokój, bo nie pamiętam. A, ten. Okej. No.
O, jestem.
Chmurka mi cię zasłania.
O, jestem! Ui!
<laughs>
Ta. To może trochę potrwać i potrwać.
Opa. No.
Radzimy puścić muzyczkę w tym momencie. Bo to może potrwać i potrwać. Ech, no takie... No nie, dobra, jeszcze nie będę o to prosił. Chociaż to pewnie jest nieuniknione.
<laughs> Nie no. Spróbuj.
Taki mam zamiar. O dziwo. Jeszcze chmura mi zasłania. Te drabinki.
Ja nie widzę, żebyś miał chmurę.
O, jestem, jestem, jestem. No ty nie widzisz, ale ja widzę. Może na dowód nagranie.
<laughs>
A!
Ha, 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 ha.
Jak? Jak?
Tepnąć?
Dobra, ostatni raz, jak teraz ten po prostu widzowie się zanudzą.
Okej. No.
Haha, na razie mi wszystko idzie gładko. Gdyby tak na początku szło.
<laughs>
Siupaś, dwa.
Wow.
No kurczę. Dobra, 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 dobra. Wpisuj te magiczne słówka.
<laughs> A nie, odwrotnie.
No byłoby beka, jeszcze byś się do mnie teleportnął.
<laughs> Dobra, ha.
Idziemy.
Ui. Auć. Ojojoj.
Ja skaczę na drzewo.
Chodź tutaj.
Tutaj się pobawimy w bushmenów. Nie, to tutaj już od razu może. Tutaj drabinki jakieś widzę. Haha, bawimy się w bushmenów. Ha. Coś... Ach!
Tak, <laughs> jesteśmy Tarzany. I am Tarzan.
Teraz jak wejść na te drzewka. Aha, tu jest drabinka, widzę.
O kurde. Chyba nie na te drzewko weszłem.
Hopa, hopa. Rozwalę trochę tych liści.
Oj, nie rozwalaj.
Oj, oj tam, oj tam. A ty jak to? Rozgrywasz!
Ja nawet nie widziałem, gdzie ty jesteś. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Na drzewkach.
Tak. A, widzę cię.
Na drzewkach jest.
Tam jesteś.
A gdzie ty jesteś?
Na drzewkach.
Ha. Teraz co zrobić? W takich momentach zazwyczaj się skacze na drabinkę.
No, idę za tobą. Teraz tutaj na te drugie drzewko. I tu już jest wyjście.
No.
Czekaj.
Szybko poszedł ten pokój.
No.
W przeciwieństwie do tamtego.
Glina. Hop, hop, hop.
No. Klasyczny parkour. Jest skomplikowany.
Ha, przeszłem za pierwszym razem. <laughs>
Hopa. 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 Ja jestem też tego blisko. Aaaa! Aaaa! No jakim cudem? No skakałem na drabinkę, no ja cię nie mogę, no to jest naprawdę pech.
Wiemy.
A! Dobra, przyspieszę to.
Drugi pokój jest taki sam. Podobny. No. No.
Tak? Jeszcze chmurki do tego.
Hurra! Chmurki.
Jak trochę tego